Halo, dzień dobry, Counter-Strike dwa, Vertigo, gramy Potterro. Miłego oglądania. Flashing? Dobra, nie ma, że boli, słuchajcie, chłopaki. Ajajaj. <laughs> Tego nie było, zapomnijcie o tym, proszę. Dobrze. Plant, plant, plant. Mają pakę? Mają, no. Uh. Tylko ci ruchy, te gesty rękami. Dobrze. Ej, no i dobrze, ziomuś chyba nie odbija, nie wiem. Good job. Ej, albo mi się wydaje, albo są straszne, kurde, dropy klatek. A ping mam normalny, nie wiem, o co chodzi. Przerzuciłem tego smoła. Green plant. O, green jest gdzieś w dupie. Zajebiście. Hyundai Elantra dwa tysiące jeden? Ziomuś jeździ tym autem, czy po prostu sobie upodobał? I czy to w ogóle jest faktycznie jakaś marka? Znaczy marka. Konkretne auto, model. To, że Hyundai jest marką, to wiem. Dobra, paka poszła B. Mm, las został. Szybko to idzie dość. Zobaczymy, jak długo. Ojej, odbiło się od elektryka. No i auga miał, dziękuję.
Ciekawe, czy po C D też będzie tak szybko szło. Co ty robisz, Mordini? Ja nie wiem, czy oni strzelają tak dla jaj, czy oni faktycznie do tam kogoś widzą. Myślę, że strzelają dla jaj. Dobra, czas na kupę. <laughs> Chłop się chyba tego nie spodziewał, że ja jestem w środku. Serio? Odbiło się na piksel? Sorry for the slash. Co strzelasz? Co strzelasz? Ej, ja nie wiem, co oni robią, szczerze mówiąc. Sorry. Nie no, ten mecz nie ma sensu przecież. Czemu my gramy pięć na trzech i czemu oni jeszcze nie poddali? Ja pierdzielę. Turbo flash, turbo flash. To nie ma sensu. O, pięć na dwóch już tylko. Nie no, niesamowite, zabił mnie z Zeusa. Byłem jedną trzecią jego fragów. <laughs> Ty, a paka na respie, co jest? Co to, hide and seek? Kiblów, kiblów, kiblów. Kurde! Dziękuję za oglądanie, był to bardzo dziwny, szybki mecz. Do następnego, trzymajcie się, cześć. I dajcie suba oraz lajka i mile widziany jest także komentarz.